Sheffield Wednesday od początku tego sezo-, tego sezonu został ukarany łącznie z osiemnastoma ujemnymi punktami i w ostatni poniedziałek również otrzymali kolejne minus sześć punktów. Aktualnie, jak widzicie, mamy minus cztery i powiem Wam, że to nie jest takie łatwe, żeby zrobić te minus dziesięć punktów, ponieważ jak rozpoczynam karierę, to wtedy mam po prostu osiem punktów. osiem punktach. Sheffield wygrało jedno spotkanie, pięć zremisowało i mamy osiem punktów. Nie ma tych ujemnych punktów właśnie w tabeli, więc musiałem trochę pokombinować. No niestety nie udało mi się zrobić minus dziesięć punktów, a nie chciałem czekać do aktualizacji, bo już chciałem rozpocząć tą serię, więc rozpoczniemy od minus dwunastu punktów. Tutaj widzicie, oś-, ogólnie mu-, miałem osiem punktów, więc musiałem dać osiemnaście punktów, żeby było dziesięć. Niestety się nie udało, więc dałem dwadzieścia ujemnych punktów. Byśmy sezon rozpoczęli od minus dwunastu. Sezon jesteśmy już w trakcie sezonu, ale wiem, że daje się bez zwolnień, bo ogólnie chcę odbudować ten wielki, zasłużony klub, który czterokrotnie został mistrzem Anglii. Ostatni raz wiadomo w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, ale upada naprawdę wielki klub moim zdaniem, z fajnym stadionem. No i będę chciał odbudować Sheffield Wednesday, jak dowiecie się ogólnie. To będzie prolog, ta kariera będzie na pewno długa, dlatego ją zaczynam tak wcześnie, żeby na pewno się wyrobić przed końcem tej gry, no bo trochę mi to oczywiście zajmie. No niestety wielu piłkarzy nie przedłuży z nami kontraktu, ponieważ jest nasza sytuacja jaka jest, no i nasza sytuacja będzie tragiczna. Oczywiście tutaj bardziej będę stawiał na akademię, chciałem tak robić Manchester United, ale jednak w takim klubie, gdzie jest dużo tych dobrych piłkarzy, no nie było łatwo tak to zrobić moim zdaniem. Tutaj będzie inaczej. Barry Bannan jest legendą tego klubu, no i ubolewam, że nie będzie chciał z nami zo-, zostać. No zobaczymy, może uda się go pozyskać po sezonie w ramach darmowego, e, transferu. No Sheffield sytuacja jest fatalna, e, finansowa, dlatego klub dostaje kary, właściciel jest beznadziejny, no i ja postanowiłem to odbudować, więc jeśli Wam się spodoba ta seria, łapka w górę, sub na kanale, będzie fajnie. No i w pierwszym sezonie głównie prze-, skupiłem się na juniorach, praktycznie dałem każdego, bo moim zdaniem każdy będzie nam potrzebny w nowym sezonie. Będę grał juniorami, oczywiście będę starał się też, no mamy brak zysków na transfery, no więc jeśli bym kogoś sprzedał, to bym nie miał tych pieniędzy, więc nie sprzedawałem nikogo ogólnie w zimowym okienku transferowym, wszystko przejdzie na, e, letnie. No i niestety ta sytuacja jest naprawdę tragiczna w Sheffield Wednesday. Jeśli chodzi o tą serię, oczywiście będą transfery, ale myślę, że spadnie, no spadniemy do League One, już o tym mogę Wam powiedzieć, że spadliśmy do League One. No i tam będziemy starać się odbudować tą drużynę poprzez właśnie też akademię, jakieś darmowe transfery.
No i będę tu trochę też grał te turnieje. Jak w Manchester United grałem te turnieje młodzieżowe, tutaj również będą turnieje młodzieżowe grane przeze mnie, byśmy zobaczyli, jak juniorzy się rozwijają, nie tylko w pierwszym zespole, ale też ci młodsi, no bo jednak poniżej szesnastego roku życia nie mogę dać ich do pierwszego zespołu, a, chcę, a też chcę, też chcę z nimi pograć, by porozwijać, wiecie, bo to będzie długa seria, więc może taki czternastolatek jak Edward Todd na przykład w przyszłości będzie naszą gwiazdą, może legendą. Oczywiście wszystko może się zdarzyć. Dałem sobie Anglika, wysłałem do Indii i do Algierii. No z Indii potem zrezygnowałem. W nowym sezonie będę się starał, muszę bramkarza pozyskać, bo nie mam, e, więc dałem go do Serbii, bo nie miałem już pieniędzy na koniec sezonu, ale od nowego sezonu no będę działał. Chyba skupię się jednak trochę na Anglikach, Szkotach i Irlandczykach. No zobaczymy, jak to będzie. Tutaj mamy te po sześćdziesiąt overalla zawodnicy już mogą na przykład grać już w nowym sezonie w pierwszym zespole. U nas skład będzie trochę okrojony, no ale oczywiście się trochę zdziwiłem, ile mamy piłkarzy w nowym sezonie jednak, ale też wiem, że w większości może będę chciał się pozbyć. Te nasi juniorzy, większość dałem już do pierwszego składu, trochę pograli, ale też niewiele, no bo musimy po prostu stać na tą młodzież i będę stawiał na tą młodzież od sezonu następnego, czyli week one. Muszę dograć głos, ponieważ mój głos, jak nagrywam, coś się zepsuło i to będzie słychać niestety już na poprzednich materiałach, na przykład z Manchesteru było słychać, no nie wiem czemu ten David Marshall ma, ten Andrew Charles ma naprawdę mega potencjał, no i może w przyszłości będzie naszą gwiazdą, no będę chciał właśnie, a tutaj, a dobra, Algierczyków też mieliśmy ciekawych, ale będę chciał iść w tych Anglików, głównie w Anglików, Szkotów i innych piłkarzy, Anglików, Szkotów, Irlandczyków, no bo zobaczymy, jak to będzie. No na razie jest jak jest, jakich będziemy piłkarzy. Czy uda mi się jakichś fajnych za darmo Szkotów, Irlandczyków czy Anglików pozyskać w nowym sezonie? Jak nie, no to będziemy stać bardzo na tych piłkarzy z Akademii. No i zobaczymy. Wiadomo, nie wszyscy mają mega potencjał, ale może rozwiną się powyżej tego swojego potencjału. Ten Marshall ma bardzo dużo cech, co mnie bardzo cieszy. No będę na nich stawiał, będę musiał też wymyślić sobie taktykę, jak, jaką bym chciał grać tą drużyną. Jest za młody, no Andrew Charles za młody, Joshua Wall, ale tu może być taka kariera właśnie, gdzie będę na początku na pewno dużo stawiał na wychowanków. Oczywiście będę mógł pozyskać kogoś za darmo dobrego, to na pewno pozyskam, by wzmocnił nasz zespół, no bo jednak też potrzebujemy piłkarzy doświadczonych, no bo jednak młodzież możemy też spać do League One, tu, to by był w ogóle spadek League Two. No i ogólnie mamy jeden punkt na koniec sezonu, trzy zwycięstwa, dwanaście remisów, no ogólnie nawet przy tym to byśmy się nie utrzymali, fatalny sezon. Do Premier League bezpośrednio awansuje Leicester i Coventry. Coventry mnie bardzo cieszy.
No ale my będziemy tułać się w League One, no i zobaczymy, czy uda nam się zdobyć, awansować do Premier League, wygrać Premier League jeszcze, wygrać Ligę Mistrzów. No ten czas się fajnie rozwija, już ma osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt trzy potencjału. W następnym sezonie na pewno zagramy sobie jakąś turniej, kilka akademii. A nie wygląda jak w Manchesterze, ale tutaj myślę, że ci juniorzy mogą odgrywać większą rolę, więc może w nowym sezonie postawię na zakup jakiegoś jeszcze lepszego skauta, bo musimy, musimy, musimy stać na tych wychowanków, dać im szansę. I tak wyglądają statystyki. <clears throat> Mam nadzieję, że Barry Banan, czyli legenda moim zdaniem, jeszcze do nas wróci, ale mamy kilku ciekawych piłkarzy, którzy na pewno będą grali w następnym sezonie. No i co wam mogę powiedzieć, tak to będzie wyglądało. Bahari, trzy gole w sześciu meczach, więc naprawdę fajnie ten młody junior wyglądał. No i pomału się z wami żegnam. Bardzo wam dziękuję za ten wstęp. Trochę miał być dłuższy odcinek, ale musiałem do, do, dograć, dograć głos, więc trochę też skróciłem. No i zobaczymy, jak potoczy się nasza kariera The Owls. Na razie.